Cześć, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o routerze ASUS TUF AX3000 V2. W nagraniu wykonamy research właśnie na temat tego sprzętu, porozmawiamy sobie o danych technicznych, będzie też nieco o specyfikacji technicznej, cenie i innych ciekawych informacjach. Jeżeli zatem jesteś ciekaw szczegółów właśnie na temat tego sprzętu, to pamiętaj, aby obejrzeć to nagranie do samego końca. Nie zapomnij również kliknąć w polubienie pod filmem i zasubskrybować mojego kanału. A zatem przejdźmy sobie teraz może do wiadomości dotyczących właśnie routera ASUS TUF AX3000 V2. Myślę, że kwestię omawiania warto rozpocząć od spraw dotyczących ceny tego produktu. No i tutaj myślę, że dość pozytywna informacja dla osób, które są zainteresowane zakupem właśnie tego sprzętu, ponieważ ten model routera ASUS kosztuje w sklepach online, jak i w sklepach stacjonarnych około 500 zł, a zatem mniej więcej za tyle zakupicie właśnie ten sprzęt, co oczywiście jest niezbyt wysokim wydatkiem, jeżeli chodzi właśnie o routery. Cena generalnie dość przyzwoita, natomiast to, co ciekawe na pewno, to co znajdziecie właśnie w tym sprzęcie. No i pierwszy aspekt, na który należy zwrócić uwagę, no to jest oczywiście przeznaczenie samego routera. Tutaj wyróżnia się różne typy przeznaczenia, takie dość popularne to jest właśnie XDSL, dla którego dość charakterystycznym aspektem jest korzystanie z gniazda RJ45. Takie rozwiązanie jest dość powszechne, zwłaszcza w sytuacji, kiedy korzysta się z usług sieci kablowych, a zatem na pewno warto zdawać sobie sprawę z zastosowania właśnie tego produktu. Kolejna bardzo ważna informacja to oczywiście częstotliwość działania takiego routera. No i generalnie router pracuje na dwóch częstotliwościach. Pierwsza to jest 2,4 GHz, no i druga to jest 5 GHz, a zatem w przypadku tego routera potencjalny użytkownik będzie miał do czynienia z dwoma pasmami. No jeżeli chodzi o prędkość transmisji danych dla poszczególnych częstotliwości, no to w przypadku 2,4 GHz taka prędkość wynosi 574 megabity na sekundę. Natomiast w przypadku częstotliwości 5 GHz taka prędkość może sięgać nawet do okolic 2402 megabitów na sekundę, a zatem trzeba przyznać, że dość ciekawie się to wszystko zapowiada, jeżeli chodzi właśnie o ten konkretny element. To, na co warto również zwrócić uwagę, no to jest oczywiście kwestia tego, że router wyposażony został w Wi-Fi Mesh, a zatem bardzo dobra informacja dla osób, które lubią korzystać z tego rodzaju technologii i rozwiązań. Co do portów i ich liczby, no to przede wszystkim trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że router wyposażony został w 4 porty LAN i 1 port WAN. Pamiętajcie też, że ten router nie jest wyposażony w slot na kartę SIM, a zatem warto zdawać sobie sprawę z tego faktu, jeżeli wcześniej mieliście tendencję do korzystania z routera na kartę SIM. Co do możliwości związanych z szyfrowaniem, no to w przypadku routera ASUS TUF AX3000 V2 zastosowane zostały standardy szyfrowania takie jak WPA Personal, WPA2 Personal czy WPA3 Personal. Jest również szyfrowanie WPA Enterprise i WPA2 Enterprise, a zatem dość ciekawie się to zapowiada również pod tym konkretnym względem. Z takich dodatkowych informacji nie sposób nie wspomnieć o liczbie anten, w które wyposażony został router. Generalnie są to 4 sztuki. Jeżeli chodzi o standard Wi-Fi, który jest obsługiwany, no to jest to Wi-Fi generacji szóstej, tak zwane 802.11ax. Jeżeli chodzi o dodatkowe funkcjonalności, które znalazły się w routerze, no to oczywiście jest to przycisk reset, ale również diody LED, możliwość filtrowania adresów MAC. Dalej jest również funkcja MU-MIMO, kontrola rodzicielska, funkcja DHCP czy możliwość obsługi VPN, a zatem dość sporo różnych udogodnień dla potencjalnego użytkownika znajduje się właśnie w takim routerze. Co do parametrów fizycznych, tutaj oczywiście należy zwrócić uwagę na rozmiar, jak i wagę tego urządzenia, zwłaszcza wtedy, kiedy planujecie zamontować taki router w jakimś mniejszym pomieszczeniu. No jeżeli chodzi właśnie o wysokość tego routera, no to wynosi ona 189 mm, szerokość 265 mm, głębokość 177 mm. No i oczywiście to, czym również należy wspomnieć, to waga tego urządzenia, która wynosi zaledwie 547 gram. No i teraz może odejdźmy sobie na chwilę od tych kwestii technicznych, no i sprawdźmy, jak to wszystko wygląda, jeżeli chodzi właśnie o opinię na temat tego sprzętu. No i generalnie wśród atutów, które można wyczytać na temat tego konkretnego sprzętu, wymieniane są kwestie związane chociażby z bardzo dobrą szybkością połączenia oferowaną przez ten router, ale również wspomina się o sprawach związanych z niezłym zasięgiem czy stabilnością sygnału. A zatem tak to mniej więcej się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o opinię. Co do spraw związanych z możliwością wykorzystania takiego routera, no to trzeba pamiętać, że router ASUS TUF AX3000 V2 może być wykorzystywany zarówno jako taki router domowy do codziennych czynności, jak i również jako router firmowy, a zatem dość spore możliwości wykorzystania takiego sprzętu znajdzie potencjalny użytkownik takiego urządzenia. A zatem trzeba przyznać, że router ASUS TUF AX3000 V2 zapowiada się niezmiernie interesująco. Ja przypomnę tylko, że link do tego produktu znajdziesz w opisie mojego filmu, to tak gdybyś chciał poznać jeszcze więcej informacji na jego temat. A tymczasem to by było na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.